Jak teraz było?
Robi tit. Nie.
Piszczało nic?
Dobra, jak zaczniemy tutaj, to jeszcze wiesz, mm, jeszcze raz spróbujmy. Tu coś pyka, ja się nie uderzam niestety cię ten mikrofon tak
Ale co pik pyka?
Robi tak tit.
A nie można, tu coś pyka, a nie... Ja nie wiem, czy nie przesadzacie z tą wiarą, ale dobra. Ja jeżdżę dużym samochodem, więc może.
O ładne zegary zasłonięte. Uuu, będzie szybko jechane.
A teraz tak wjeżdża.
Okej, jestem gotowa.
Czy możemy jechać już?
Tak.
Jedziemy.
Niech Adaś jedzie też y, szerzej, tak żebym ja mogła za nim jechać, to ja będę wiedziała, że szerzej. Dobra, jadę. Co? No chyba jest.
Mogę tędy wysiąść?
Tak, Boże.
Czy ja mogę tędy wysiąść? Ja chcę jechać do domu.
Daj spokój, Jula, zostaniesz.
Nie, mama na mnie czeka.
Robimy dubla, czy możemy wysadzić Julę?
Wysadźcie mnie. O tu.
Co Julio, chciałeś wyjść?
Tak.